Życie bez przygód byłoby strasznie głupie. Nie chodzi o to, byśmy osiągnęli nasze najwyższe ideały, lecz o to, aby były one naprawdę wysokie. Starajcie się zostawić ten świat choć trochę lepszym, niż go zastaliście. Tyle do zrobienia, a tak mało czasu. Nie bierz życia zbyt serio, ale czyń zawsze najlepszy użytek z tego, co posiadasz. Czuwajcie, to znaczy postępujcie tak, by móc szczęśliwie żyć. Nie spodziewajcie się, że życie wasze będzie usłane różami. Nie byłoby zresztą zabawne, gdyby tak było. Kto się nie śmieje, jest chory. Zawsze patrzcie na pozytywną stronę rzeczy, zamiast na tę ciemną. Niewiele jest wart, kto nie wierzy w Boga i nie słucha prawd Jego. We wszystkim więc, co czynicie, pamiętajcie przede wszystkim o swoim kraju. Nie można nazwać wychowanym nikogo, kto nie jest gotów i nie pragnie zrobić swej cząstki pracy dla świata i nie ma po temu wykształconej zdolności. Skauting uczy chłopca, jak się stać człowiekiem. Czynna praca przynosi szczęście. Pełnienie służby, jakiegokolwiek rodzaju by ona była, stanowi dla skauta sposób wypełniania przyrzeczenia, obowiązku wobec Boga. Wytrzymałość to zespół dzielności, cierpliwości i siły. Życie byłoby miłe, gdyby wszystko było słodkie i sama sól jest gorzka, ale trochę soli do potrawy nadaje smak. Trudności są solą życia. Zaufanie powinno być podstawą moralnego wychowania.
Religia jest rzeczą bardzo prostą. Po pierwsze, należy kochać Boga i służyć Jemu. Po drugie, należy kochać bliźniego i również Jemu służyć. Patrz szeroko. I nawet kiedy wydaje ci się, że patrzysz szeroko, ciągle patrz jeszcze szerzej. Obywatelskość określić można krótko, jako czynną wierność dla społeczeństwa. Najwyższa istota Bóg jest najwyższym dobrem i miłością. Oto klucz do szczęścia. Nie brać rzeczy zbyt tragicznie, robić co możecie najlepszego w danej chwili, życie uważać za grę, a świat za boisko. Najlepszy sposób osiągnięcia szczęścia to rozsiewanie go wokół siebie.